Mówiłeś przed zgrupowaniem, że masz troszeczkę tremę, ale rozumiem, że jak wchodziłeś na boisko, to tremy nie było.
No nie, minęła, tak, to prawda, pierwszy gwizdek i tremy już nie było. Cóż więcej mogę dodać?
Grało ci się dobrze, średnio dobrze?
Grało się dobrze, tak. No wiadomo, że rezultat nie jest taki, jakbyśmy sobie wymarzyli. No na pewno jakieś dobre momenty w naszej grze też można było zauważyć.
Jak wyglądała ta sytuacja z twojej perspektywy, kiedy straciliśmy bramkę na 1-0, bo tam był kocioł i dużo się działo?
No właśnie był kocioł, z tego co pamiętam, jeszcze pierwszą piłkę odbiłem, a potem no nie zdołaliśmy jej piłki wybić, więc no dlatego pewnie ona wpadła do bramki.
Świetnie znasz wyspiarski styl gry. Mieliśmy takie wrażenie, patrząc z trybun, że Irlandczycy mieli dobry pomysł na ten mecz, bo zneutralizowali nasze umiejętności, które były wyższe siłą. Nie wiem, czy to był od początku taki pomysł i my nie potrafiliśmy się przeciwstawić. Ty patrząc z perspektywy bramki, jak to widziałeś?
Z mojej perspektywy wyglądało to zupełnie inaczej. Ja uważam, że bardzo fajnie zaczęliśmy mecz, zaczęliśmy grać kombinacyjnie, gdzie na takie zespoły jak Irlandia to jest dobry pomysł, bo mimo wszystko oni są silni fizycznie i gra górną piłką czy piłką długą naprawdę czasami nie ma sensu, bo jednak oni są do takiej gry przyzwyczajeni i wydaje mi się, że pierwsza połowa pokazała bardzo fajnie, że potrafimy grać kombinacyjnie. Stworzyliśmy sobie sytuację. No niestety koncentracja troszeczkę przy stałych fragmentach gry zawiodła i dlatego chyba przegraliśmy ten mecz.
A jak twoja komunikacja ze środkowymi obrońcami?
Uważam, że bardzo dobrze. No dzisiaj tej pracy mieliśmy trochę, ale tak jak mówiłem kiedyś już nie gramy w piłkę od dziś i każdy wie, co ma robić na boisku, tym bardziej nie na defensywna, która już gra ze sobą kilka ładnych meczów pewnie. Nic więcej chyba dodać.
Wszyscy się nakręcali przed meczem na rywalizację Boruc kontra Szczęsny. To trener Andrzej Dawidziuk troszkę wbrew swojej filozofii pogodził tych wszystkich. Wam też tak tłumaczył tę decyzję, że gracie po połówce, żeby ta rywalizacja gdzieś wyglądała sprawiedliwie?
Tak, rozmawialiśmy przed meczem. Wiedzieliśmy, że gramy po połówce i wydaje się, że było sprawiedliwie, tak? I rywalizacja ciągle jest, to jest bardzo fajne i myślę, że bardzo fajnie nas będzie do dalszej pracy motywowało.